Cześć, siemanko, z tej strony Tapi Team. I dzisiaj będziemy grać w World of Tanks Blitz. Zapamiętałem to Blitz. Zapamiętałem, ale po tym odcinkiem zapamiętałem, po prostu nie zapamiętałem. I dzisiaj sobie zaprosimy Luca Brasi i będziemy sobie z nim, czekajcie, grać. No, dobra, ale wy, daliśmy mu zaproszenie, patrzcie, przyjął, widzicie? Przyjął. No. Widzicie? I teraz mamy tutaj takie pole i możemy z nim grać. Bo za-, teraz nie gramy na te, nie, nie możemy na te po prostu na te pola grać. No i tak po prostu jest, no już zlikwidowali, no to no i mi to smutno jest. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i możemy zaczynać oczywiście, jak zawsze, możemy zaczynać. I ta seria wam się mocno, bardzo mocno spodobała. I chyba będą prawie codziennie te odcinki wlatywać. Nie wiem, jak się zgodzi yy, Luca Brasi. Nie wiem, czy on się zgodzi, ale chyba się zgodzi. No, czekajcie. To może pogramy czwórkami. Myślę, że Luca Brasi się nie obrazi, no bo czwórki są fajne. Akurat poka- pokażę wam, jak polski czołg działa, bo jest fajny. No dobra, no to pokazujemy yy, temu Luca Brasi, że chcemy grać takim czołgiem i pewnie też za chwilę wybierze czwórkę. Nie wiadomo. No. I powiem, że no, co tu bym powiedzieć, no, zaczynamy, no. O, Luca Brasi wziął taki sam czołg. No to dobrze. Jak Luca Brasi bierze taki sam czołg, to to jest prawdziwa ekipka. O, ale cicho jest tutaj. Czemu zawsze jak się zaczyna, to jest tak cichutko? No. O, teraz już jest głos taki jakby pustynny. Dobra, zaczynamy. O zero sekund. Dobra, Luca Brasi jest tu, pojedziemy za nim. Patrzcie, nawet taki same pod... taki sam chyba kolor jest. Tak, taki sam. Nie, jednak nie. No, taki in, inny ma Luca Brasi. No, więc my pogramy sobie na komputerze. Luca Brasi chyba gra na komputerze albo na telefonie, nie wiem. O, i ja muszę chronić Luca Brasiego, bo tam, tam wyjeżdżają ludziska już. No i pamiętajcie, jak pod tym, pod tamtym dzisiejszym odcinkiem nie będzie tych trzydziestu tych, no to nie będzie break, ale musi być. Ja, ja was wierzę, wierzę w was. Ale Pod tym odcinkiem jak też będzie dwadzieścia albo trzydzieści oglądających, to też będę, to też puszczę jailbreaka. Po tym na pewno już będzie. Czekajcie, zniszczę to. Oho, patrzcie, jak go przebiło. Uwaga, leci na nas. Szybko. O nie, za-, zapatrzyłem się Luca Brasi. No nie. Nie zdążyłem. Czekaj. Szkoda, że Luca Brasi nas nie słyszy. Patrzcie. No nie. No było blisko, wam powiem, no ale było bliziutko. O, patrzcie. Nie no, czemu jestem na górce? Tracę naboje. Nabojki tracę. Nasze naboje. Pamiętajcie, ej, chodźmy na tamtego. A nie, to jest, to jest czwórka. Lepiej na niego nie iść. A tam Luca Brasi poszedł na miejsce zdarzenia. Dobra, chodźmy, bo jesteśmy szybsi. To my wyjedziemy tutaj na tego, pomożemy kolegomi, kolegowi, kolegomi, nie wiem. Win kolo, win. Patrzcie na to. Otaczamy go. I boom. Widzicie, jak go rozwaliliśmy. Normalnie obkrążyliśmy go i bam. Tego też tak. Luca Brasi zaraz go już strzeli, uwaga. No, Luca Brasi, no. Luca Brasi najlepszy. Uwaga, patrzcie, topimy się. A nie, nie topimy się. To dziwne. Dobra, zmieniajmy na... O nie, to takie... Może te, że te będą lepsze. Oj, patrzcie, jaki fart. Widzieliście to? Dobra, ale lepiej pojechać tutaj. Dobra, trafiliśmy go. Patrzcie, Luca Brasi już zaraz zginie. Dobra, chronimy Luca Brasiego. Musimy tego. Już mamy to, już mamy wygrane w małym paluszku. Oj, chronić Luca Brasiego. Dobra. Patrzcie, jak on już ginie, ten, ta postać, ten strzelec. No nie, akurat w pancerz. Nie, giniemy. Proszę. No i zabrał nam życie. Nie. Dobra, Luca Brasi nas uratował.
Ale w sumie trochę życia nam zabrał. Ale już zostały tylko dwie osoby. Ja myślę, że jadę na tą czwórkę. Czy tam jak to tam mówi, cztery czy trzy, nie wiem jak to się mówi, ale no, mam nadzieję, że wiecie. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Chyba tego nie powiedziałem na początku filmu. Ale no nie wiem. Pamiętajcie jeszcze, oj, jeszcze dwie rundy będą. Pamiętajcie. Więc lepiej tam nie jechać, bo tam jeden ma mega duży pancerz. Albo pojedziemy. Nie! <laughs> Ej, patrzcie, to jest polski czołg. Wow. Widzicie? Tak się, tak się nie można wychylać. Dobra, ja teraz ryzykuję. Ale trzeba ryzykować na widzów. Na widzów trzeba ryzykować. Tylko... O, Luca Brasi już go załatwił, ja chciałem staranować. Patrzcie. Zaskoczenie! Wiecie, że ja ten czołg mam, który on teraz ma? Taran! Dobra, urat... uratowaliśmy się. Strzelać go! Uwaga! Patrzcie, w pancerz dostał. Trafmy go. Nie! Ale już... No i kto go... Tamten na bank. Albo... A gdzie Luca Brasi? Nie, to Luca Brasi. No, to dobrze. No, no to dobrze, no. Wygraliśmy tą bitewkę, no. Z takimi nubkami graliśmy, no trochę. Nubki, nubki. Patrzcie, dostaliśmy numerek trzy. To jest podium na trzecie miejsce. No to dobrze, no. Jak ktoś zna tą grę, to wie, jak się gra. Się wie, po, po prostu wie. No, no i teraz wchodzimy tu. O, jedna runda wygrana. I teraz, o, zobaczcie, Luca Brasi aż sześć osób z- zabił i dostał aż M-kę. Więc to Luca Brasi to jest kozak, kozak. Normalnie. Patrzcie, mamy jeszcze skrzynkę, ale że Luca Brasi dostał M-kę. Ojeny. O, patrzcie, mamy pajączka, ale ja go miałem, więc go nie chcę ubierać. Tego pająka, więc... Czyli tutaj. I możemy tutaj tak. Dobra, ja myślę, że teraz sobie ja pogram, bo zobaczcie, jako dwójki, to też mamy jednego polskiego, ale nie wiem, czy jako dwójka zagrać. Nie, zagramy jako czwórka. Nie, piątka może?
Dobra, jak, jako ten czołg prawie nigdy nie grałem. Często w tym czołgiem, tylko teraz zajrzyjcie tutaj. O. Okej, Luca Brasi pewnie wybrał. O, dobra, zaczynamy. No, i wiecie jaka to gra. Mam nadzieję, że tyle osób obejrzy ten odcinek. Ale pamiętajcie, z dwóch odcinków może trafić jailbreak. Więc od, z tego odcinku też może trafić jailbreak na wasz kanał. Więc pamiętajcie. Ale może być oczywiście, ja myślę, że pod tym odcinkiem będzie trzydzieści, a pod tamtym będzie dwadzieścia. Tak? No, bo ten taki fajniejszy jest, więc ograniczę tak trochę ten. Dobra, gdzie jedziemy? Patrzcie, tutaj już była bitwa. Ojej, jak my... Patrzcie, tu już była bitwa. No. Dobra, jedziemy za Luca Brasi, bo my mamy, bo my mamy umpan, upancerzony ten pojazd. Upan, mocno upancerzowany. No. Dobra, więc na C jedziemy. Dobra, czekajcie, jedziemy tu, rozglądamy się. Uwaga! Dobra, za Luca Brasi jesteśmy. Nie, uwaga! Uwaga, uwaga! Oj, uwaga! No nie, w pancerz. Idealnie w pancerz dostał. Ktoś już u nas zginął? A nie. To nie wiem, o co chodzi. Uwaga, ktoś tu jedzie! Szybko, szybko! Dwa! Mo- pozi- mocny nabój! Ładować! O nie! No się nie dziwię, że on akurat. Ja to zginę. Zobaczcie, jakiego on ma czołga. Ajajaj, co ja robię? Dobra, widzowie, będziemy patrzeć na naszego oto kompana. No i widzicie, mega głośno. No ale zginęliśmy niepotrzebnie. Ale chociaż patrzmy na Luca Brasiego. Ja już myślę, że ta runda będzie przegrana. Ajajajajajajaj. No po prostu takie kozaki nam się trafiły. Mają dwa ciężkie, no. Nie no, już przegrywamy. Trzy osoby już zginęły. Luca Brasi się ustawia bokiem. Ojeny. Yy... Bum. No i dwie, na szczęście ciężkie zostały. Na szczęście ciężkie. Ale tak to przegramy.
Ehm, a. No to więc będziemy inną rundkę grać. No więc tej rundy nam się nie udało zrobić, ale jeszcze zrobimy chyba z dwie, bo to się nie zaliczyła. Dobra, może tym razem pogramy. Może, może jakimiś mniejszymi liczbami. No jedynkami nie, bo Luca Brasi nie ma jedynek. A ja mam. Patrzcie, widzicie? To są dwie moje jedynki. Nie wiem, Luca Brasi może czwórką, ja sobie zagram z polskim, ale tym razem dwójką. No, to będzie fajne. Ale naprawdę, jestem ucieszony, że ta seria wam się spodobała. Naprawdę, tak się zdziwiłem, że aż trzydzieści jeden osób to oglądało. Ja myślę, że też te osoby będą to też będą w to grać. Tak myślę, bo na przykład, bo chyba spodobało wam się, no. Jak trzydzieści jeden osób, no to musi wam się spodobać, musi. Jestem wdzięczny, że jeszcze pod żadnym moim filmikiem nie było, nie było łapka w dół. Jestem pod wrażeniem. Ale to nawet dobrze, że nie było żadnej łapki w dół. Bo tak to by było mi smutno. Nawet jakby była jedna. Bo są youtuberzy jak, maj, jak mają sto dziewięćdziesiąt ileś łapek w, w dół. Wiecie? Są naprawdę tacy. No i patrzcie, już nas tutaj obkrążają. Ja nie jestem za zasłoną. No ale jutro jak będzie... Znaczy dzisiaj jak, traf, jak traficie ten kilka łapek, znaczy nie łapek, tylko oglądających będzie więcej, to oczywiście będzie z tego odcinek. Będzie z Jailbreaka odcinek, ale naprawdę uwierzcie mi, że chcę na was zrobić ten odcinek z Jailbreaka. No bo ja dzisiaj grałem sobie w Jailbreaka i specjalnie na was ten sobie za szesnaście tysięcy kupiłem auto. Patrzcie, no i znowu tą rundę zginę. Nie no, może jednak nie, jestem za zasłoną, to dobrze. Dobra, my może na razie bądźmy za zasłoną.
Patrzcie, widzieliście, jak go strzeliłem? Patrzcie, tutaj jest ten. Nie no, nie, przegramy to. No nie, jeszcze mnie zablokował. Nie, a gdzie Luca Brasi pojechał? Ja nawet nie zauważyłem, że on tam pojechał. No tak, ale Luca Brasi ma pomysł, no tak. O nie, musimy jechać pomóc. Ojej, oj, szybko, żeby Luca Brasi jedynie nie oberwał. Ale tu się... Ale tu się dzieje? Jakie emocje! Dobra, nie wychylać się. Jak macie, pamiętajcie, zawsze jak macie przeładowane, to dopiero wtedy strzelajcie. Luca Brasi, ty się lepiej nie wychylaj. Wiem, że mnie nie słyszy. Dobra, ja chyba też lepiej się nie będę wychylał. Nie, Luca Brasi. Dobra, jest. Ktoś go załatwił. Więc jedziemy dalej. Tylko żeby teraz nikt nie załatwił Luca Brasiego, bo to będzie smutne. Aha, okej. Patrzcie. Ktoś chyba nie gra. Ale patrzcie, jak fajnie. Ktoś nie zdążył w ogóle zagrać czołgiem. Patrzcie, wygraliśmy tą rundę, a już myślałem, że będzie koniec tej rundy. Jeszcze jedna runda. No. Jeszcze jedna runda. O, dostałem tym razem dwójkę. Dwójkę, czyli jestem na drugim miejscu. Czekajcie. O, mam dwie skrzynki. O, wchodź tutaj. Dobra, okej. Okej, dobra. Jakie takie słabe rzeczy. O, szesnaście tysięcy monet. Aha, dobra, to jest to, okej. I poczekajcie, muszę sprawdzić, ile już ten trwa odcinek.
A dopiero osiemnaście minut, to jeszcze jedną rundę zdążymy. To, to, to ja biorę... To może tym razem tymi. No, więc pogramy czwóreczką. U, taki samy czołg. No to będzie fajnie. No. Chyba wam się spodoba ten odcinek, bo ta rundka minie. No i koniec jest odcinka, ale jutro pamiętajcie, że też będą trzy odcinki. I może jutro też będzie z czołgów, bo teraz to tak często będą odcinki z czołgów, bo zauważyłem, że wam się bardzo, bardzo mocno spodobała ta seria, więc będą lecieć czołgi, będą prawie codziennie. Tak można powiedzieć, że prawie. No co jeden dzień. Czyli na przykład jutro nie będzie, ale może w następny dzień. Dobra, musi Luca Brasi tutaj wylukać, czy ktoś jedzie. Wyluk- Musimy lukać, lukać. Lukać, lukać. Dobra, ale się schowali. Dobra. Luca Brasi kogoś odkrył. A jak jedna osoba jest odkryta, to drugie też są. O, tutaj jest. Dobra, Luca Brasi tam pojechał. A na tego się czai. Okej, no to ja też na tego się będę czaił. A nie na tamtego. Dostajemy, patrzcie. Zamiast jak mało życia. Musimy tych tutaj rozwalić, bo ja nie przejadę tędy. O no. Otacza mnie. Patrzcie, jak się odbiło. Idealnie było widać ten strzał. O no. Mamy tyły. O nie. No to już po nas.
Dobra, jest! Kabum. Dobra, tutaj wiem, że już jest czysto. Dobra, już wiem, że nikt mnie nie zaskoczy. No, więc no, fajna gra. Oj, patrzcie, dobra. Musimy go rozwalić. No i patrzcie. Runda wygrana. Ale to już koniec, niestety. Ale poczekajcie, może zdążymy jeszcze jedno. Ale tylko zobaczymy. Aj, już musimy się żegnać. Przepraszam was, ale już dwadzieścia trzy minuty, więc pa, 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 pa. Jutro też będą odcinki. Pamiętajcie, dzisiaj już nie będzie, ale jutro będą aż trzy. Więc może jutro będzie jailbreak? Nie wiadomo, więc pa, pa.